Dobrze, zaraz porozmawiamy z tobą jeszcze dalej, ale może poznamy twoją przeciwniczkę, więc prosimy kolejną wizytówkę.
Jest i świnka! Ja pierdolę! O, żeż kurwa mać!
Cześć, nazywam się Monika Godlewska, możecie kojarzyć mnie pod pseudonimem Esmeralda. Możecie mnie również kojarzyć z kilku
Też mogą cię kojarzyć z kilku kurwa McDonaldów w Warszawie.
wcześniejszych projektów. Natomiast teraz, 20 marca, zobaczycie mnie
Ty, ona ma dosyć duże piersi, kurwa, ale hitem w niej jest to, że jej brzuch i tak wystaje. Więc trochę kontrast się gubi.
w Punch Downie i będzie to pierwszy pojedynek kobiet.
162 cm wzrostu. Proszę
Powiem wam tak, specjalnie dla takich ludzi jak ona wystartował nowy projekt mój i Wojtka Goli, nazywa się Game Eat. Macie oczywiście w opisie dieta pudełkowa, trzymamy kalorie, jemy mniej więcej zdrowo, nie zapijamy tej diety olejem. Esmeralda, zapraszam. Wagi nie dali.
Państwa, Anastazja jest na Zanzibarze, dlatego się z nią łączymy.
<laughs>
A gdzie jest Esmeralda, skoro też się z nią łączymy? Esmeraldo, gdzie jesteś? Na Zanzibarze też?
I kurwa, i byś nie powiedział, i byś nie
Jestem już online.
Jesteś, witamy cię.
powiedział, i byś nie powiedział.
Witam Was wszystkich mega serdecznie. Żałuję, że nie mam mnie
Powiem wam tak, to jest Instagram, to jest Instagram, kurwa, a to jest życie realne, nie?
tam.
A to jest, kurwa, Instagram.
Marca, że ważę prawie 200 kilo, to na drugi dzień kupiłam bieżnię. Nie ukrywam, że już kilogramy fajnie lecą, więc mam nadzieję, że 20 marca no na pewno, bo zobaczycie mnie w innej wersji. Może nie będę Anią Rubik, ale będzie.
Chyba i na psychę siadły te komentarze.
Ale Esmeraldo, ja nie wiem, czy to dobry pomysł zrzucać kilogramy przed galą Punch Down, bo tutaj kilogramy są atutem. Może lepiej byłoby poczekać do 20 marca.
Słuchaj, no ja mam taką przeciwniczkę, która waży około 20 kilo, więc myślę, że
43 dokładnie.
no <laughs> 43, nie no, fajnie, no.
Ona siedzi i myśli, o kurwa, 1/3. Ale tak patrzy i mówi, kurwa.
Te kilkanaście kilo, które schudnę, myślę, że nie przyczyni się do tego, że przegram. Wręcz jestem przekonana na 99,9%, <laughs> że wygram. I
Na fejmie też tak mówiła.
mam nadzieję, że uda mi się ją znokautować. Tak konkretnie.
A powiedz mi, już dwa pojedynki w formule MMA za tobą,
Nie, w ogóle nie chcę o tym rozmawiać.
Ciekawe, czy byśmy ustali, jakby nam z cyca
ale
To nie był pojedynek.
zajebała.
Jeszcze chcę się odnieść tylko do tego trailera z Anastazją, że ona co ona powiedziała, że Esmeralda, bój się, idę po ciebie.
Mhm.
O, ale się kurwa boję.
O kurwa, jaki cringe.
Normalnie po prostu nie będę mogła teraz spać przez 3 noce, naprawdę Anastazja, tak się ciebie boję, że aż dostałam zimne poty.
Dobra. Anastazja, co odpowiesz na to, że no, na twoje groźby Esmeralda reaguje śmiechem?
Aż musisz zagryźć, nie?
Powiedz nam jeszcze jedno, Esmeraldo, no bo mówisz, że odchudzasz się i czy poza tym coś jeszcze ćwiczysz jakoś do tego punchdownu, jakieś ciosy, coś, robisz jakieś rzeczy, żeby wzmocnić swój cios?
<laughs>
Wiesz co, tak naprawdę jeszcze nie, ale od
Wczoraj zjadła dwa wieśmaki. Aż wam kurwa cofnę. <laughs> O kurwa, pozdrowienia dla grafika z tego momentu. Jesteś naprawdę kurwa zajebistym kozakiem. Nie wiem, w jaki sposób wyciągnąłeś to zdjęcie, <laughs> ale jesteś przechujem, nie? Jesteś przechujem. Odezwij się do mnie, kurwa, dam ci parę zdjęć do obrobienia na Instagramie, może wbiję milion. Jesteś kurwa najlepszy, kurwa.
Patrzę w tył, bo żyjemy na patentach. Ona mówi, że jest przecież taka piękna. Czuję trochę presji, za nami jest głośno. Za te parę chwil dzisiaj lejemy całą noc. Patrzę w tył, bo żyjemy na patentach. Ona mówi, że jest przecież taka piękna. Czuję trochę presji, ale ile to znaczy za te